Samochody są bardzo równe, kierowcy też. Widać po wynikach, że mieścimy się w tysięcznych sekundach.
To jest mój pierwszy <laughs> raz w ogóle w WSMP. Jestem bardzo zadowolony, że się udało uzyskać dobry wynik już na treningu. Naszykowałem się przede wszystkim w zimie na symulatorze, no i na track dayach w zeszłym roku, ale myślę, że symulator dał naprawdę dużo.
Super samochody bardzo dużo wybaczają. Stajnia OMM się postarała, naprawdę samochody są szybkie, bezpieczne, wyrównane i na tym polega cały bajer, że naprawdę liczą się teraz umiejętności. Zresztą to widać bardzo po różnicach w czasie, tak, w całej stawce. Mam lekcję, żeby nie patrzeć na predyktywa, <laughs> bo by to mnie trochę zdekoncentrowało, była szansa na pierwsze, no ale zobaczymy, co będzie dalej. Uczymy się. Początek.
Zarąbista zabawa, fajna inicjatywa, naprawdę. Przesiadłem się z klasyka, klasyki kocham, ale tutaj też jest dużo do zrobienia fajnych rzeczy.
Marzyłem, żeby tutaj być, ale nie w ten sposób, tylko żeby wygrać eliminację, żeby być wczoraj, ale nie do końca się wszystko udało. Trochę samochód zawiódł, trochę ja, także nie ukończyłem wczoraj, chociaż jakieś tam trzy wyprzedzanka były na końcu, pasek się urwał i koniec wyścigu. Także dzisiaj jestem na pierwszej pozycji, spróbuję to wykorzystać.
Pełen ogień od samego początku, to nie ma co kalkulować, to jest 25 minut, bardzo mało czasu, stawka jest wyrównana, więc jeżeli straciłbym na starcie, to już nie dogonię czołówki.
Dopiero chyba na onboardach zobaczymy, co tak naprawdę się wydarzyło. No, z wyniku się cieszę, aczkolwiek pięciu kolegów nie dojechało, więc no, trochę słabo. Na szczęście mamy chwilę czasu do następnej rundy, także zdążymy się naprawić i pojedziemy w komplecie na pewno.
Dzisiaj wyścig był świetny do oglądania. Działo się to, co kibice lubią. Było dużo, dużo, dużo wydarzeń. Spodziewaliśmy się trochę tego. Destruction Derby się zrobiło, dlatego że wczoraj mało doświadczeni kierowcy byli bardzo grzeczni. Dzisiaj sobie pozwolili na bardzo dużo. Myślę, że skorygują <laughs> swoje zachowanie i później będzie to jeszcze bardziej sportowe ściganie.
Chciałem przeprosić Grzesia, że zepsułem mu cały wyścig przez mój błąd, wjechałem w jego auto. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało. No a dwa, no cóż, popełniłem błąd, no i efekty widać tutaj.